Niech będzie odpalony. Co prawda dzisiaj przygotowałem materiał trochę bardziej specjalistyczny, dotyczący głównie użytkowników starszych BM-ek czy też gutków. Ale mimo wszystko zapraszam wszystkich Was do jego oglądania. Chciałbym dzisiaj mianowicie zwrócić uwagę na pewien aspekt niestety czasem pomijany przy wymianie sprzęgła w motocyklach, które mają wał wzdłuż osi motocykla i suche sprzęgło. Tak się akurat złożyło, że mam tutaj ze sobą tarczę, zużytą tarczę sprzęgła pochodzącą z BMW 1150, na przykładzie której pokażę pewien właśnie aspekt, który bardzo warto wziąć pod uwagę, którego nie powinno się pomijać przy wymianie właśnie tarczy sprzęgła. Przenieśmy się tam do stołu, gdzie wszystko Wam pokażę. Jak widzicie, mam tarczę z BM-ki. Została ona zdemontowana z motocykla praktycznie w ostatniej chwili. Te nity co prawda jeszcze nie tarły, ale tak naprawdę już niewiele brakuje, żeby zaczęły trzeć, więc powodowałoby to dużo, dużo szybsze zużycie tu tych elementów, które współpracują z tą tarczą. Ale warto takiej tarczy po zdemontowaniu przyjrzeć się bliżej. Po pierwsze, wieloklin, który nie zużywa się praktycznie, jeśli wszystko jest prawidłowo zmontowane. Ale zwróćmy szczególną uwagę na zużycie samej tarczy. Zobaczcie, gdy tarcza kręci się, ta wewnętrzna jej część pokonuje tak naprawdę dużo mniejszą trasę niż ta zewnętrzna. Wynika to oczywiście z różnicy w promieniu. I zobaczmy, co tu się stało. Zmierzmy tą tarczę, ale zmierzmy ją tu. Mamy około 4,80 mm, a zmierzmy ją tam bardziej w wewnętrznym miejscu i proszę bardzo, jest 5,30. Spróbujmy w innym miejscu. Znowu mamy 4,8 około, a wewnątrz 5,30. Tak więc tarcza jest zużyta w inny sposób tutaj i w inny sposób tutaj. Przy takim zużyciu, jakie przed chwilą tam widzieliście, gdzie tarcza zużyta jest nie równo, tylko w stożek, czy też może w trapez, sama wymiana tarczy sprzęgłowej na nową może nie przynieść pożądanego efektu i sprzęgło może tak czy inaczej nie działać prawidłowo. Może się tak dziać dlatego, że również elementy, które współpracują właśnie z tarczą sprzęgłową, też pewnie zużyte są nierównomiernie, jako że są metalowe, więc twardsze niż tarcza sprzęgła, ich zużycie nie jest pewnie aż tak nierównomierne jak zużycie samej tarczy sprzęgłowej, ale na pewno konieczne jest bliższe przyjrzenie się tym elementom, żeby nie dochodziło do sytuacji, że założycie nową tarczę sprzęgła, a ona nie będzie w pełni i po całości dociskana właśnie do elementów, z którymi współpracuje, więc będzie mogło dochodzić do na przykład uślizgów sprzęgła przy jego pełnym obciążeniu. A stąd już bardzo blisko do jego przegrzania czy nawet spalenia. Takie sprzęgło też na pewno będzie się zużywać dużo szybciej niż takie, które będzie w pełni dopasowane do pozostałych elementów. Tak więc, jeżeli macie w zwyczaju sami dłubać przy swoim motocyklu, pamiętajcie proszę o tym, żeby zwracać uwagę na wszystko i rozeznać sytuację pełniej niż może się to na pierwszy rzut oka wydawać. Jeśli wymieniacie jakiś element, zwróćcie uwagę i przyjrzyjcie się bliżej również tym elementom, które współpracują z tym zużytym, który zakwalifikowaliście do wymiany. Być może tam również dzieje się już coś niepokojącego, na co trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli ten film był dla Was ciekawy i pomocny, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję również, że zasubskrybujecie mój kanał, jeśli oczywiście jeszcze tego nie robicie. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.